O, dzwoni Łukasz Zgoda. Deeply inside and I'm lonely. That's the price of superficial love.
Jak ty tak ładnie śpiewa? Pozdrawiamy.
Tak. To ja śpiewam, <laughs> wiadomo, nie?
Uwaga, auto za łuku.
To jest to.
Z dźwiękiem nagrywasz?
No.
Ale idzie to już stream live, czy co to jest?
Co ty?
Tak, na Instagramie.
Weź to.
My friend. Idą.
Idą.
To jest to. Trzeba się trzymać. Dobra. Dalej. Tu.
Aha.
No tutaj do, tutaj i tutaj jest lepiej po prostu. A tutaj, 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 no. Tego tutaj, ja tutaj.
Ale wieje fest.
No i tutaj.
Aha.
Kawałek jeszcze widać.
Serio?
Widać góry stołowe. Tam widzisz? To jest taki jakby trapez, co...
No?
No, no to tam, no świetny widok, po prostu świetne miejsce.
Nie no, zajebiście.
<laughs> Yo!
National Geographic.
Jest dobrze.
Jest dobrze, leci dobry przekaz.
Bez więzadeł, ale co tam?
Jak tam?
Ogień, nie powiem z czego.
Mam to samo.
Możemy zabrać, pewnie. Ja do... A, ty, co ty gadasz? No co ty? Teraz dopiero chyba ty. Oj. Dobrze, że dopiero teraz i że... No.
Pięknie jest, naprawdę.
No cześć.
Co?
Nieważne.
Ale jak coś, to pomyślimy. Elo?
Elohim. Pokaż to bedroom.
To jest nasz apartment.
Kto tam jest?
To tam przyszedł.
Siemanko. <laughs>
Z kawką?
Chodźmy. Oczywiście mogę zrobić jeszcze jedną od razu, nie? To nie ma problemu. Nie mam pytań.
Ja chętnie. No, to gdzie on jest?
Ten kurwa suchar z stałego skóraka.
Idziemy właśnie na kawkę. A kawka jest bardzo dobra, lavazza.
Twoim fanom.
Z cynamonem, imbirem i z sercem. A tu wyłania się Kotlina Kłodzka. I ci oto dwaj, a teraz już nawet trzej muszkieterowie.
Kotlina Kłodzka. No ale tu pięknie.
Idziemy sobie na kawkę, podziwiać widoczki, odpocząć od zgiełku życia codziennego w mieście. O to chodzi, tak trzeba żyć.
Sido, skończ ten farmazon.
Ale ten ptaszek fajnie sobie tam dryfuje.
Patrzcie, jak zaraz dla jeża. Tak jest. No i w gówno ptasie musiałem wsadzić łapę.
<laughs> Akurat.
Sidu, kurwa, ale tuba.
Dobra, lecim na Szczecin. Uwieczniam.
Kot chciał po prostu pożegnać, kurde, mebel, nie?
No, chciałby, wiedział, co się święci. Cześć, dzień dobry, witam wszystkich czule.
Kociarzy.
Tak, dobry przekaz leci.
Słuchajcie, przed wami jezioro.
Tak jest. Jezioro Łabędzie. Komando.
No, że...
Jak się idzie?
Zajebiście. Piękna pogoda, pada śnieg, więc jest klimatycznie. Tętno sto pięćdziesiąt, ale jeszcze stan przedzawałowy jeszcze daleko, także
<laughs> A powiedz, czy yy, komfortowo można się wyspać w lesie w nocy, w niskiej temperaturze?
jak najbardziej. Ja polecam wszystkim, którzy się cykają, zastanawiają i tym podobne, bo jest naprawdę spoko. Ceny, ceny jak w namiocie, spanie jak w Marriotcie, nie? Jak to mówią.
Dokładnie. I to się ceni.
Tylko to jest coś dzięki, gdyby nie nasza... Dzień dobry.
Wojtek właśnie mówił o energii słone, kosmicznej, przepraszam.
Kosmicznej, że gdyby nie magnetosfera Ziemi, która nas chroni, to by w planszy by nas, kurwa, energia kosmiczna zmiotła, nie?
Właśnie.
Tak jest.
Dziękuję, dobranoc.
Ja czuję taką energię, jak wypiję kawę.
Ale tam jest mięso. Ale tam jest mięso.
No.